Dobra, witamy wszystkich serdecznie z kolei znowu z powrotem. Dzielny Maciuś i przystojny Bebcio. Jesteśmy, proszę Państwa, we Wrocławiu. Znaleźliśmy, można to nazwać bunkier, tak? Siódmej dywizji, proszę pana, proszę Państwa, pancernej.
Ale to tylko tyle zostało?
Tutaj ponoć, uważaj, można sobie gdzieś przejść, zerknąć i pochodzić. Idziemy to wszystko fajnie zlustrować, bo ponoć jest kawał, kawał miejscówki, ale to chyba też nie będzie z tej strony. Trzeba będzie to przejść i zobaczyć. To może być tam na wzniesieniu. No ale idziemy. Tu widzę jakieś są. <laughs> Zobacz, jak to wygląda w ogóle. Nawet kurde o tym nie wiedziałem, a tyle tu żyję całe życie, chłopie. Wiedziałeś o czymś takim? Ponoć takich miejsc we Wrocławiu jest bardzo dużo. Bardzo dużo, więc...
O kurde, to ja się tu nie zjebię?
O fucking shit! Tutaj bądź ostrożny, chłopie. Bo tu jest już głęboko. O.
Ty, co ja w ogóle robię? Dlaczego ja tu chodzę?
Także proszę Państwa, subik, like, comment i feny. Kolejna przygoda zaczęła... Jest! Jest! Jest, koleżko! Jest wejście do naszego miejsca, w którym, o których tyle się opowiadało i tyle się śniło. Zobaczymy, co tutaj. Czy to nie są pozostałości na murze od kul? No dobra, masz latarkę. Ty, ciekawe co to jest. Tam też musi być kompleks na tym wzniesieniu. Wow! Ale klimat! E, to to mały pierdzik jakiś.
Gdzie masz pierdnik?
Taki schronik, to nie ten, to nie jest ten obiekt.
Ty, co, ty, to nawet ciepło jest.
Ale zobacz w ogóle, no, ale fajnie. Cieplej niż na dworze. Dobra, idziemy dalej.
No, fajna izolacja, fajna. Jeszcze tu zastawić i masz mieszkanie.
Chłopie, i masz za darmo chałupę. Nie chcesz? Czy będziesz kupować, szukasz gdzieś na Suwałkach? Chałupa stoi, leży. I...
Edzia wymyśliła, słuchaj, jeszcze działkę kupić i altankę postawić, taką z kiblem i prysznicem.
Aha. No troszeczkę nam...
I albo za trzydzieści koła domek holenderski.
No to mało.
To trzydzieści koła to twoje auto kosztuje. Chyba że w aucie <laughs> mieszka. Nie no, żarty żartami, proszę państwa. Teraz się wz... musimy... Tu, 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 tu. Przejdziemy naokoło, bo my wejdziemy na górę, a to jest ten chyba kompleks. No bo nie wiem, gdzie jest wejście. Póki co jeszcze nie widzimy wejścia.
To jeszcze nie jest właściwe?
To jest właściwe. No mi się wydaje, że to jest to. Więc szukamy do niego wejścia konkretnego. Poniatna? Jest! Jest! Kurde, ale obiekt! Patrz jaki obiekt! Ależ emocje, proszę państwa! No kurde, oby tu nikogo nie było. No ale raczej nie będzie, a jakby był, no to chyba nie wejdziemy w wymianę. Nikt z nas karabinów nie ma. Ale pycha! Ale to wygląda, bebcio! Patrz jaki kompleks! No, solidnie. Solidne fundamenty. Wchodzimy?
Aha.
No to zapraszam. Wow. O kurde. Ale zakamarków. Idziesz? No dobra. Co tu było za pomieszczenie jakieś gospodarcze, co?
Aha.
Ale wąskie te przejścia, zobacz. Tu chłopaki coś tutaj kombinowali. Pa, jak jeszcze stare żarówki.
Aha.
Pa, tu jest nawet wylot. Widzisz? Tam jest. Chyba to było zamurowane w takim razie, okienko jakieś. Co ty taki zamyślony jesteś? O czym ty tak myślisz?
No myślę, cholera, jak tu na to prawko zarobić szybko?
A, to to miejsce, pa. Naprawka jak zarobić szybko?
No.
Chyba się nie da szybko zarobić. Książę.
Bym miał stałą pracę, zarabiał trzydzieści tysięcy, to, to co innego, no.
Książę Persji.
Co ja mogę tylko włączyć aplikację i czekać, aż jakiś kurs przyjdzie.
Spokojnie, wszystko.
No i widzisz, taka żmudna praca.
Uuu, ktoś tu był i się zmył.
Co?
Ja pierdzielę, patrz, że to jest...
O Jezu, ty!
O to?
Ale to już nie wygląda ciekawie.
No bo on... O kurde.
Ty, no co to jest? To jest krew?
No.
Weź mi tu poświeć. Nie, to są resztki jakichś owoców.
Jak chodzi? Co oni, co tu rytuał robili?
Co? Co?
Patrz, nadziewali na to.
Jezus Maria, gdzie ty mnie przyprowadziłeś?
O fuck. Trochę się zlękłem. No ale chyba nikogo tu nie ma. Ale czad.
Ale ty pamiętasz, tędy weszliśmy?
No tam, ale przecież chyba musi być drugie wyjście, nie?
Ty, ale na pewno się nie pogubimy, bo ja już nie wiem.
Nie no, przecież tu jest co chwilę wyjście, widzisz?
Aha, ja myślałem, że tu nie ma wyjść, że to jest tylko jedno. I będziemy krążyć w labirynt. Patrz no.
O fuck. Ale się przestraszyłem.
Ja myślę, że to jakaś para chodziła na schadzkę.
No na pewno, nie jeden. To ktoś kulturalnie powiesił worek. No i koniec imprezy. <laughs> Ciekawe, nie? Zakaz wysypywania śmieci i gruzu. No co ty powiesz? Ciekawe kto to przestrzega. Hold my bear. Spadamy.
Już?
Także proszę państwa, no miejsce takie specyficzne. No nie byłem nigdy w takim miejscu.
Patrz. Patrz,
Ale bunkier mocny. I nawet
to tutaj tego rejwa robili, widzisz, resztki zostały z tych jeszcze palet.
i nawet kubeł jest. No fajnie. Za wiele o tym miejscu nie wiem.
Ale to z drugiej wojny światowej, tak?
Tak.
Patrz, stąd strzelali przez to, o ten otwór.
Tutaj nawet gdzieś ponoć są e, ślady jeszcze pozostałe. Cool.
Na wielu kamienicach na Śródmieściu są. A, ty, a tam co jest? Ogródki działkowe, czy co?
O, ale to jest, kurde, pajaka to jest wielka konstrukcja.
Maciuś, a tam co jest?
Wow.
No kurde, fajnie było tu się znaleźć, proszę państwa. Miejsce godne odwiedzenia, bo robi w środku wrażenie. Dla tych, którzy w takich miejscach w ogóle nigdy nie byli. A może to nic wielkiego, ale pod nosem opus- opustoszałe. <laughs> Świetnie. Nie, Bebcio?
Mhm.
Co byś jeszcze chciał mm, powiedzieć?
No i tak wyczerpaliśmy właśnie za, za zapas obiektów na dzień dzisiejszy. A jutro co?
Tak.
To, o, Oleśnica?
Jutro uderzamy w, w okolice. Coś się wymyśli, nie ma co o tym planować. Także miłego, dzielny Maciuś i przystojny Bebcio.
Trzymajcie się, hej!
Subik, like, comment <laughs> i feny. Siema.